Siema, jeszcze na wstępie chciałbym tylko powiedzieć, że jesteśmy coraz bliżej bicia 90 subskrypcji, a mianowicie brakuje nam tylko 2 subskrypcji, żebyśmy dobili 90. A więc jeśli teraz zostawiłbyś suba, bym był tobie bardzo wdzięczny. Teraz bez zbędnego przedłużania zapraszam cię do oglądania. Siema, witajcie, z racji tego, że mam model w kolekcji z Hot Wheelsów, którego wam jeszcze nie pokazywałem. Zakupiłem już go naprawdę bardzo dawno temu, a jest to Volkswagen Beetle Pickup. Ale jeszcze z tego mam syrenę, z której nagrałem już takie dwa filmy. Ale co z tego, jeśli nagrałem dwa filmy, które były tak naprawdę beznadziejne, więc po prostu nagram o niej jeszcze raz. Okej, a więc mamy już też syrenę. Jak widzicie, syrenę 104. I myślę, że najpierw zajmiemy się pick-upem. Więc tak, syrenę odkładamy na bok i otworzymy sobie pick-upa, jak zawsze tutaj jest od dołu. Tylko nie wiem, czy jedną ręką go tak łatwo otworzę. O kurde, ciężko, ale mamy. Tak on się prezentuje. Jest on w bardzo ładnym malowaniu, jak dla mnie. Tylko zobaczcie. Tutaj możemy cele, serwis, o, jak widzicie wszystko. Tutaj jeszcze w środku. O, tak to wygląda. Mamy tutaj karnister paliwa. U góry mamy taki, jakby to powiedzieć, może nie jest to syrena jakaś, nie wiem jak to powiedzieć po prostu, ale też tutaj fajnie wygląda. Tylko te lampy, jak oczywiście nie pomalowane, szkoda, bo by na pewno ładnie wyglądał. Ogólnie model fajny, szczególnie mi się podoba, że tutaj ma bardzo ładne malowanie. No i jest fajnie zrobiony też pod tym względem, że ogólnie szukałem jakiegoś też pick-upa wcześniej. No i właśnie jest ten. Ale no nie było nawet lepszych modeli, a ten był jednym z takich najfajniejszych, więc wziąłem go. A więc teraz przechodzimy do Syreny 104. Ok, więc mamy Syrenę. Tam z tyłu mamy oczywiście tego pick-upa. Syrena 104 z daffi. Dobrze mówię? Z daffi, jak tutaj możecie sobie... O, widać wszystko. No, ładna syrena. Nie powiem, że nie. Patrząc z tyłu wygląda no ładnie. <clears throat> O, czekajcie, niech się ostrość złapie. Tylko te lampy takie, jak to widać, ładnie, no ale te lampy nie pasują mi. Słabo zrobione są. Patrząc na przód, to już trochę ładniej to wygląda. Jak widzimy tutaj, te lampy już lepsze są. Oczywiście nie jest tak ładnie wykonane jak w DeAgostini, ale są. Zobaczmy jeszcze środek tej syreny. A prezentuje się on, już wam pokazuję dokładnie. Prezentuje się on dokładnie. Nie chcę mi tutaj złapać. Chwila. Trochę tutaj wyczyszczę. Środka aż tak ładnie nie pokażę, ale wygląda on tak. Już wam tutaj chwila. No nie widać zbyt mocno. O, tak najlepiej. Ogólnie syrena fajna. Mi się podoba. I co? To było na tyle. Trzymajcie się i cześć.